Siema siema, dziś pobijemy rekord świata w Minecraft Speedrun, więc zostawcie suba i wszystko. Ogólnie rekord świata wynosi 3 kabanosy i 5 orzeszów ziemnych, więc nie będzie łatwo. Zbierzmy drewno na początek. A zaraz, co to? Czy to jest do przywołania Herobrine diamentowego? To nadal jest Minecraft, bo nie wiem. O, a co tu? Co za palniczka? Aha, tu trzeba podpalić ta. Dobra, odłożę, bo jeszcze coś spalę. Zaraz, słyszycie to?
Chippy chippy chapa chapa lubi lubi lava lava maki komi lubi lubi mu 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 mu. Chippy chippy chapa chapa lubi lubi lava lava maki komi.
Czy to baza cipi cipi ciapa? Co portal XD i skrzynia. Wow, jakie itemy. Biorę kilof i włazimy do portalu. Ale zadupie. Czy to automatyczna farma blazów cipi ciapy? Chodźmy tam. Ale dziury. Ona działa w ofo skrzynia. Co jest, ile blaze rodów, jestem bogaty. Teraz jeszcze perły. Zaraz, co tam jest, czy to ten sławny biom Zender coś tam, idę tam. Oliana strażaka sama, zjedźmy po niej. Aj. O, parkour. Jestem w to mistrzem. Au, leu, głupi blaze. O, skrzynka. Jakie itemy, wezmę je sobie wow. Uleczy się teraz. O, jak miło, cała zbroja netherite'owa i perły. Teraz jestem niezniszczalny. Co tam jest? Aha, oknie wnikam. Dobra, idę stąd. Jeszcze tylko sprawdzę, co tu jest. O, portal. Kurnie tu. Teraz sobie idę już stąd. Dobra, to się wytnie. La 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 la. Jestem niewinny.
Dobra siema widzowie, mam już wszystko, idziemy na smoka. Co tu jest, czy to portal do smoka kresu? Jestem najlepszy w tą grę, za chwilę pobijemy rekord świata. Ok, skaczę. Super jesteśmy. Kurczę, bloków nie mam, aj. To też się wytnie. La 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 la. Okej, jesteśmy, za chwilę go pokonam. Stresuję się trochę. To też się wytnie. La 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 la. Kurrrr. Też się wytnie. Gdzie to było, kurczaki? O tutaj. Dobrze widzowie, przeszedłem grę, nie było łatwo, ale zrobiłem to. A nowy rekord to 2 kabanosy i 3 orzeszki ziemne. Sayonara ptaki dodo.